Dwa punkty z numerem pięćdziesiąt.
Panie trenerze, z piekła do nieba, z nieba do piekła, no chyba tak można podsumować dla Smyka ten mecz. I czy też można o nim to powiedzieć, najlepszy mecz Smyka w tym sezonie, mimo że przegrany?
Ja, ja nie wiem, czy, czy najlepsze, ale na pewno najwięcej punktów żeśmy e, rzucili w tym spotkaniu. E, czy z piekła do nieba? Też nie, bo, bo ten cały mecz był, był prowadzony w, na, na równych warunkach, właściwie do, do początku czwartej kwarty, gdzieś tam w drugiej minucie czwartej kwarty zespół Pogoni nam odjechał na osiem punktów po naszych ewidentnych stratach i nietrafionych rzutach wolnych. E, uzyskał tą ośmiopunktową, później wyższą przewagę. E, więc, więc byliśmy, wydaje mi się, równorzędnym, równorzędnym przeciwnikiem dla, dla zespołu jakże utytułowanego, utytułowanego Pogoni Prudnik, bo, bo przecież no, no grają na tym poziomie bardzo długo, grali w pierwszej lidze. E, dla nas jest to pierwszy sezon, e, czwarte spotkanie e, tak naprawdę, więc, więc e, my się uczymy na takich meczach. E, Chłopcy, wydaje mi się, podjęli, podjęli rękawice, zagrali fajne spotkanie. Myślę, że to spotkanie dostarczyło fajnych wrażeń zebranym licznie kibicom i, i o to chodzi w koszykówce.
O, właśnie o to chciałem powiedzieć, o co chodzi w koszykówce. Jak atmosfera derbów wpływała na drużynę, jak pan patrzył na to z ławki, jak na pana wpływała też ta atmosfera derbów?
No na pewno myśmy się pewnie bardziej stresowali jak zespół, zespół Pogoni, no bo, bo, bo przecież zespół Pogoni jest, jest co tu ukrywać, no, jest bardziej doświadczonym zespołem e, od nas. E, więc więc e, takich meczy grali, grali już setki. Dla nas, tak jak powiedziałem wcześniej, dla nas to był czwarte, czwarte spotkanie na tym poziomie. E, derby, no, no jak derby, no rządzą się swoimi prawami. E, Troszkę jest kibiców za Pogonią, znaczy troszkę, powiedzmy pół sali, pół sali za Smykiem, no ja tam nie będę liczył dokładnie, ale, ale no każdy się chciał z tych chłopaków i z jednej drużyny i z drugiej na pewno na no pokazać z dobrej strony. E, gratuluję zespołowi Pogoni Prudnik zwycięstwa, a my będziemy czekać na kolejny mecz już w sobotę z Doralem, który będziemy chcieli wygrać.